Dzień dobry, dzisiaj wymienimy euro na kuny i zobaczymy, jaki będzie kurs. Także zapraszamy. Mamy dwadzieścia euro. Zobaczymy, ile dostaniemy kun. Tak to się tu prezentuje. Gdzie tu widzisz euro?
To jest Polska.
Polska euro.
No, Polska jakoś.
Polska taki kurs. No dobrze, zobaczymy. Pytaj pana.
dwadzieścia euro i ile to kuna?
sto euro siedemset dziesięć kun.
dwadzieścia euro.
sto czterdzieści dwa.
Jest.
Wymieniamy dwadzieścia euro i pan powiedział, że siedemdziesiąt jeden kun dostaniemy za dziesięć euro, czyli sto czterdzieści dwie kuny. No dobrze, myślę, że to jest dobry kurs, nie jest zły. Tym bardziej, że jesteśmy o godzinie po dziewiętnastej już tutaj.
Fala.
Tak, i dostałeś?
sto czterdzieści dwie kuny.